Dziewczyny, powiedzcie, co was skłoniło, żeby przyjść na ten dzisiejszy marsz tutaj?
No, żeby uczcić pamięć papieża. No i ogólnie służba Bogu, Polsce.
Pierwszy raz uczestniczycie w tym marszu w Gorzowie?
Ja chyba trzeci.
Trzeci raz już, tak?
Jak nie czwarty, ale nie wiem.
I jesteście harcerkami, dobrze widzę?
Tak.
Z jakiej drużyny?
55.
Z Gorzowa tutaj, tak?
Bardzo wolno. Ale kochani, porządkowi na boki całkiem. Całkiem na boki, porządkowi całkiem na boki. Wolniej, wolniej.
Proszę powiedzieć, co was skłoniło, żeby przyjść na ten marsz tutaj dzisiaj?
No ja myślę, że z tego powodu, że jesteśmy grupą harcerską, drużyną pierwszą GDH Parasol, na pewno jest służba ojczyźnie i służba Janu Pawłu II.
Chcecie w ten sposób właśnie uczcić jego pamięć?
Tak, który teraz obchodzi czwartą rocznicę i na pewno tu jesteśmy.
A pierwszy raz jesteście na marszu?
Nie, już któryś tam, znaczy koleżanki są któryś tam z kolei, ja jestem pierwszy raz.
Pani pierwszy.
Tak.
Jezus daje pokój nam, Jemu składam dziękczynienie, chwałę serca mego dam. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, Królem wiecznym On, niepojęty w mocy swej. Aby każdy nie zapomniał tej chwili. Wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, to mój Bóg. Wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, wielbić imię Pana dziś chcę, to mój Bóg.